Czy pani dzisiaj jest tutaj w futrze? Co to jest?
Tak. Jenot.
To jest futro z jenota.
Tak.
Lubi pani futra?
Tak.
Zajączkowska Hernik, obserwując, jak bardzo kłuje w oczy osoby empatyczne, prawdziwych Polaków, widok kobiet w futrze, jakim w ogóle drażliwym tematem są futra i widok futer, jak bardzo drażni ludzi, tym bardziej lansuje się w futrze u redaktora Rymanowskiego na kanale. Transmisja miała miejsce 2 tygodnie temu, początek listopada, był ciepły, można powiedzieć cieplutki, co tym bardziej wskazuje na to, że celowo ubrała futro, właśnie po to, aby prowokować. Jak plastikowa celebrytka, która nie ma nic do powiedzenia, nic do zaoferowania. Już wcześniej w jednym z poprzednich filmików na jej temat mówiłam, że jej prowokacyjne zachowania można porównać do zachowań typu pokazanie się nago, sesja w Playboyu w przypadku innych celebrytek. To jest dokładnie ta sama motywacja, ta sama intencja. Prowokować, oburzać, wymuszać komentarze, wymuszać niezasłużoną uwagę. Bo czymżeż ta Hernik Zajączkowska wyróżniła się? Czy ona coś powiedziała mądrego, ciekawego podczas tego wywiadu? Nie, w zasadzie pokazanie się w futrze jest jedyną rzeczą, która zostanie zapamiętana. I ponieważ ona sama to też zauważyła, że to jest jedyne, na co ludzie reagują, to też wałkuje ten motyw, wałkuje i u siebie, na własny kanał wrzuciła właśnie to, że Zajączkowska jest w futrze, jak W jeszcze musiała napisać, futro naturalne, żeby każdy, kto ma najmniejsze wątpliwości, czy to jest futro naturalne, a nie daj Bóg, ktoś jeszcze w ogóle nie zauważy, pomyśli, a coś tam puchatego, ma jakąś tam ozdóbkę. No nie, to jakby ktoś tam nie dowidział, to napiszę mu wielkimi, przeogromnymi literami. Tak zrobiła i u siebie na kanale w szorcie, i tak zrobiła w tej chwili na Facebooku. Wrzuciła ponownie, kolejny raz, żeby jeszcze raz pokazać światu futro naturalne. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, ktoś w ogóle nie zauważy, nie zwróci uwagi, że w ogóle ma jakieś futro, bo może ktoś będzie słuchał, co ona ma do powiedzenia, czy ma coś do powiedzenia, to żeby do takich <laughs> osób dotarło, bez żadnej wątpliwości napisała futro naturalne. To jest jedyne, co ten pustak ma do powiedzenia. Za chwilę w tym odcinku zastanowimy się, czy w związku z tak bezdennym poziomem pustoty tego osobnika, czy to w ogóle jeszcze jest ktoś, czy generalnie coś. Czy to w ogóle jest kobieta, czy to coś w ogóle ma duszę. Ale na sekundę jeszcze zatrzymam się przy samym wywiadzie.
Ponieważ z całej tej długości wywiadu, on jest dosyć długi, no ma prawie 2 godziny. Ona naprawdę mogła wyciąć różne momenty i przedstawić swoim widzom jakieś interesujące wypowiedzi, bo na przykład mówi na temat zbliżającej się kampanii prezydenckiej. Padło pytanie, czy Grzegorz Braun będzie startował, jaki jest jej pogląd, czy powinien, czy nie powinien, jakie są ich relacje. Dlaczego nie przyszła jej do tego pustego łba taka myśl, że może to interesuje widzów, może to interesuje wyborców, może interesuje ich polityka. Ale nie, tylko futro, liczy się tylko to, futro, że miała na sobie futro. Co tam wybory, co tam kampania, co tam jakiś tam prezydent, jakiś tam Polski, prawda? Ona, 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 w futrze się liczy, prawda? Czyli nie wycięła tych fragmentów, nie. Padło pytanie o Korwina Mikke. Też sądzę, że jest to temat, który potencjalnie mógłby zainteresować. Jak ona go wspomina, dlaczego ona w ogóle z nim współpracowała, co sądzi o nim w ogóle. <laughs> Uważa, że to jest mało istotne? Nie, liczy się to, że ona miała futro. Liczy się reakcja, reakcja, prowokacja, prawda? Co więcej, padło pytanie o wybory w Stanach Zjednoczonych. Kogo popiera? Ona mówi, że Trumpa. Redaktor Rymanowski zapytał, a czy Trump faktycznie będzie lepszy dla Polski? Ona odpowiada tak na pytanie, dlaczego Trump będzie lepszy dla Polski? Jej odpowiedź brzmi, ponieważ Trump lepiej rozumie, lepiej diagnozuje interesy Stanów Zjednoczonych w Europie. Trump będzie skuteczniej egzekwował interes Stanów Zjednoczonych w Europie. A jaki jest interes Stanów Zjednoczonych w Europie? No taki, żeby nie bronić Europy, prawda? Taki, żeby zająć się tylko Ameryką i niech Europa broni się sama, martwi się sama o swój los, Polska niech się sama broni, prawda? No taki jest interes. I w związku z tym dlatego ona popiera Trumpa i uważa, że to jest lepsze dla nas. No więc jest to śmieszne. Ta pustota wychodzi na jaw w każdym momencie. No i widzimy, no ona uznała te tematy za nieistotne, prawda? Z całej tej prawie dwugodzinnej rozmowy jedyne co udostępnia w swoich mediach, na swoim kanale YouTube, na swoim Facebooku, to co wie, że najbardziej sprowokuje. A mianowicie to, że ma na sobie futro naturalne w cieplutki dzień. I jeszcze siedząc w pomieszczeniu. No właśnie, po co ja w ogóle wspominam, jaka była pogoda? Przecież oni siedzą w pomieszczeniu. I ona w futrze siedzi w pomieszczeniu.
No więc pytanie, czy zajączkowska Hernik ma duszę? To pytanie często padało wobec zwierząt, na przykład wobec tych jenotów, które ona ma na sobie. Czy one mają duszę? Bo osoby z jej obozu politycznego często twierdzą, że śmiało, śmiało można obdzierać ze skóry jenoty, ponieważ one nie mają duszy. One nie mają. Więc ona liczy, że ona pójdzie do niebka, Bozia ją tam przyjmie i nie spotka owych jenotów, które obdarła ze skóry. Nie będzie musiała im spojrzeć w oczy i się tłumaczyć ze swojej pustoty. I że nie spotka ją żadna kara za takie potraktowanie innych osób, innych stworzeń bożych. Ona uważa, że to jej się należy niebko, bo ona jest taka wspaniała, matka Polka. Ale przypomnijmy, czym w ogóle jest ta owa dusza, legendarna dusza? Nie będziemy w tym momencie stricte odwoływać się do definicji biblijnej, bo tam to jest po prostu oddech. To jest to, co ożywia ciało i sprawia, że to ciało żyje, rusza się, prawda? Czyli jest to bardzo, bardzo takie spłaszczone wyobrażenie, czym jest dusza, prawda? I według Biblii oczywiście duszą jest w takim samym stopniu jenot, jak i człowiek, ale wiemy, że nie w taki sposób słowo dusza jest używane w kulturze na przestrzeni tysięcy lat. Ono już ewoluowało i na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, że dusza jest synonimem świadomości. To, że jenot jest świadomy, nie mamy wątpliwości. Naukowcy jednoznacznie wypowiedzieli się na ten temat. Zwierzęta, na pewno ssaki, a ostatnio nawet na temat owadów się wypowiedzieli, są świadome, czyli mają duszę. I teraz, czy Zajączkowska również ją ma? Czy Zajączkowska ma duszę? Czy w ogóle jeszcze jest kimś, czy już jest czymś? Bo jeżeli dusza jest synonimem świadomości, to czy Zajączkowska jest świadoma? Czy świadomość przy otrzymaniu pewnego zasobu informacji, a ona przy swoim obecnym poziomie rozwoju mózgu miała szansę przyswoić informację, rozumie język ludzki, czyli mogła przyswoić informacje na temat zwierząt, na temat ssaków, na temat jenotów. Miała chyba nawet okazję widzieć zwierzęta na fermach futrzarskich. Zna temat z bliska. Od dziecka była związana podobno z branżą futrzarską. Miała okazję spojrzeć tym zwierzętom w oczy. Była blisko tematu. Miała okazję się zastanowić, uświadomić sobie. To nie jest tak, że ona nie miała okazji, przez te swoje długie życie nie miała okazji przeprocesować tych informacji i zrozumieć, aha, To są istoty czujące, to jest ktoś. Uświadomić sobie, czym jest to futro. No, że jest to przecież skóra, czyjaś skóra. Świadomość oznacza być świadomym tego, co to jest. Czyli gdyby Zajączkowska była świadoma, gdyby miała duszę, gdyby była osobą, człowiekiem gdyby była, to by wiedziała, że to futro, które ma na sobie, to jest ktoś, to jest czyjaś skóra, że należy do kogoś, a ona się odcina zupełnie. Nie przetwarza informacji, które jednak wlatują w te tam procesory, ale one jakoś nie pracują u niej. Kiepsko pracują. Ona jest jak taka maszyna, taki stary komputer, jakiś robot, który no niespecjalnie chce przetwarzać, nie nadaje temu głębszego znaczenia. Takie wleciało, wyleciało. Nawet nie wiem, czy można ją porównać do sztucznej inteligencji, bo chyba sztuczna inteligencja by jednak troszeczkę głębiej spojrzała na temat. Zauważyłam, że nawet ChatGPT rozumie zagadnienia etyczne i na pewno nie postąpiłby w tak bezmyślny i bezduszny sposób. Zapewniam Was, że ChatGPT, sztuczna inteligencja na obecnym etapie rozwoju nie jest tak bezduszna jak Zajączkowska. Czyli Zajączkowska jest jak taki komputer starej generacji, taki Atari, czy jak tam się kiedyś nazywały komputery. To jest takie coś. Coś, co się pokazuje w czymś, żeby zaistnieć. Ludzie mają zobaczyć futro, bo ona sama sobą nie ma nic do pokazania, nie ma nic do powiedzenia, nie reprezentuje sobą żadnych wartości. I teraz idąc tokiem rozumowania, na przykład Sośnierza czy innych osób z tego ugrupowania, warto zadać pytanie, czy gdyby kopnąć taką Zajączkowską, to byłoby to samo, co kopnąć na przykład w stół. Widzimy, że duszy to coś nie ma. Czy to coś w ogóle ma jakiekolwiek uczucia? Napisz w komentarzu, co ty sądzisz. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.